Pierwszy test, mecz za zawodnikami Zagłębia Lubin. Można powiedzieć poligon doświadczalny, bo zagraliście na dwa składy, a oprócz tego w międzyczasie zawodnicy przechodzili badania.
No jak najbardziej. Myślę, że można ten test mecz nawet nazwać jednostką treningową, bo, no bo też nam zależało, żeby tutaj zawodnicy odpowiednią ilość czasu spędzili na boisku, aby odpowiednio e, wybiegali po prostu ten mecz, aby, aby była odpowiednia organizacja gry. Także no, no z pewnością nie, nie wynik tutaj się liczył, tylko, tylko bardziej ogólne zasady.
I jak ocenicie tą organizację gry zawodników Zagłębia?
No myślę, że myślę, że przyzwoicie. No, nie straciliśmy bramkę, nie straciliśmy bramki w tym tygodniu. E, oprócz tych aspektów motorycznych, no, gdzieś na tym się skupialiśmy, więc żeby ta, ta gra w defensywie była e, poukładana. Mm, jeśli chodzi o tę ofensywę, no na pewno cieszy, cieszą takie indywidualne impulsy, które tutaj no, zaistniały w, wobec tych zawodników, które były potrzebne no, tym zawodnikom, którzy, którzy strzelili bramki, bo jest to czy Miłosz, czy, czy Michał, czy Adrian. No, na pewno te bramki cieszą, tym bardziej, że były bardzo ładne i myślę, że one im też będą pomagały w dalszej pracy w okresie przygotowawczym.
Młodzi zawodnicy nadal trenują z pierwszą drużyną i, i jak ocenimy ich występy dzisiaj?
No myślę, że ogólnie mówiąc bardzo pozytywnie. No tutaj oni gdzieś tutaj się wkomponowują, e, próbują się dostosować do tych wymagań pierwszej ligi i myślę, że tutaj nie mamy jakichś większych zastrzeżeń, na pewno dotrzymują kroku.
W poniedziałek drużyna wyjeżdża na pierwszy obóz przygotowawczy. Już zawodnicy wiedzą, kto jedzie, czy dopiero ich poinformujecie?
No, lada moment tak naprawdę, bo dopiero zakończyliśmy ten mecz, także zawodnicy udają się teraz na odnowę, na wypoczynek i, i za chwilę dowiedzą się, jaka kadra będzie uczestniczyła w obozie.